Czy wiesz, jak ważne są harmonogramy w zakładach produkujących żywność? Musisz wiedzieć, że standard BRC kładzie duży nacisk na ustanowienie i utrzymanie odpowiednich harmonogramów w różnych aspektach zarządzania bezpieczeństwem żywności. A więc w jakich obszarach harmonogramy odgrywają kluczową rolę? Są to obszary związane z utrzymaniem czystości i higieny, konserwacji sprzętu i infrastruktury, w audytach wewnętrznych czy na przykład w szkoleniu personelu. Harmonogramy te powinny być stworzone w oparciu o standard, ale również w oparciu o wymagania klientów. Czyli dajmy na to, że w standardzie kontrola etykiet powinna być wykonywana raz na kwartał, ale jeden z klientów wymaga, by kontrola ta była wykonywana częściej, na przykład 6 razy w roku. W takiej sytuacji kontrola etykiet w harmonogramie powinna być ustanowiona co 2 miesiące. Zawsze stosuj najbardziej restrykcyjne wymagania. Dzięki temu będziesz mieć pewność, że podczas audytu zewnętrznego nie będzie nieprawidłowości. Jeśli podobał Ci się ten film, to zachęcam, zaobserwuj mój profil, gdzie dowiesz się więcej o standardzie BRC i bezpieczeństwie żywności.